Oczywiście, że miałem w swoim życiu takie wielkie zrywy modlitewne. Z różnych powodów. Na przykład byłem na rekolekcjach, gdzie jakoś bardzo mocno dotknęły mnie słowa o potrzebie modlitwy. Albo spotkałem człowieka, który był takim właśnie mężem modlitwy. Spotkałem kogoś, kto mnie porwał swoją żarliwością, z jaką jest przed Bogiem. Ale to nie zrywy są najważniejsze. Te zrywy nie wnoszą wcale największego dobra w życie duchowe. Tak jak to nie nagła ulewa przynosi najwięcej korzyści, tylko taki właśnie deszczyk, który przenika najgłębiej w te wszystkie suche warstwy ziemi. Wytrwałość w modlitwie jest najważniejsza. Codzienna wierność modlitwie. To jest najważniejsze. Codzienność.